Siatkarki S K Banku Legionovii Legionowo zakończyły sezon dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. W minionym tygodniu w ramach roztrenowania podopieczne Ettore Guidettiego pracowały na własnych obiektach. Tym razem bez Darii Paszek, Aleksandry Wójcik i Malwiny Smarzek, które wyjechały na zgrupowanie reprezentacji Polski. W minionych rozgrywkach Orlen Ligi S K Bank zajął szóste miejsce, co jest największym sukcesem w historii legionowskiej siatkówki.
Yep, I think that is the biggest asset in uh, Legionowo history. When I arrived here, we was fighting for the ninth and tenth place, and no one believed that we can arrive eight. We arrive eight, mm-hmm. and after they told me, okay, six is quite impossible. We got to reach maybe the seventh position, mm-hmm. and we reached the sixth. And so it, I think it's uh, our goal, mm-hmm. absolutely. Mm-hmm. I think that uh, will be the goal for the next uh, maybe five years.
Środkowa Legionovii Katarzyna Połeć również uważa końcowy wynik swojego zespołu za duży powód do radości.
Na pewno bardzo cieszymy się z tego szóstego miejsca, tak jak pan mówił, że nikt nie typował nas na, na to miejsce i ludzie mówili, że raczej ósme, więc tym bardziej z tego się cieszymy.
Jednym z ojców tegorocznego sukcesu legionowskich siatkarek jest z pewnością ich trener, Ettore Guidetti. Od początku swojej pracy w Legionowie czterdziestojednoletni Włoch wygrał zaledwie dwa spotkania, ale to wystarczyło do zajęcia szóstego miejsca w Orlen Lidze.
So I start working on the two of February, and uh, you know, the first period was not so simple because we play four games against uh, the strongest team uh, ever. We play against Police, we play against Sopot, we play against Wrocław, uh, and so it wasn't simple, but uh, we scored some points. It was very important to start a trip together. And after game after game, we find our new solutions. We We have the possibility to make play Iga Inacka again in the middle, and she helps us uh, a lot. And uh, my opinion, the best match uh, we have played, we played uh, against uh, Rzeszów and uh, against uh, Bielsko. And also in Wrocław we play a very good game.
Przyczyn słabszej postawy zespołu w końcówce fazy zasadniczej Katarzyna Połeć upatruje w kontuzjach, które przytrafiały się koleżankom i jej samej. Dwudziestosześcioletnia zawodniczka pojawiła się na parkiecie ostatni raz dwudziestego trzeciego marca.
To był ciężki okres dla nas, bo bardzo dużo kontuzji było i, i tak naprawdę na treningach nie mogłyśmy zebrać takiej pełnej dwunastki, żebyśmy mogły normalnie razem e, trenować. Także no, te kontuzje to chyba był, była nasza największa bolączka tego sezonu. Kiedy wracam, no jeszcze nie wiem. Jutro mam lekarza i, i zobaczymy, co, co lekarz powie.
Czy, czy będę mogła już wrócić od sierpnia, czy, czy jeszcze będę musiała czekać.
W sezonie dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście Legionovia będzie kontynuować politykę budowania drużyny w oparciu o młode zawodniczki.
I speak with my managers about that team, and, uh, their, uh, idea of, uh, president, vice president, uh, and Konrad is to build a very young team. Is, uh, you know, something for the future. And so, uh, my work here in Legionowo will be with uh, uh, a very young team, more young than this year, and, uh, a very Polish team. So, or everyone, or most of the girls, uh, and uh, this is the idea, especially from the club, uh, will be Polish.
Legionowie w kolejnym sezonie dalej będą reprezentować Daria Paszek, Malwina Smarzek, Aleksandra Wójcik, Iga Chojnacka, Natalia Gajewska, Katarzyna Wysocka, Katarzyna Połeć, Karolina Szymańska, Monika Bociek, Klaudia Alagierska. Natomiast pod znakiem zapytania stoi przyszłość dziewiętnastoletniej libero Krystyny Pietraszkiewicz. Legionowski klub potwierdził, że z zespołem pożegnały się włoska rozgrywająca Marta Bechis oraz reprezentantka Kanady Jamie Thibault. Pierwszym letnim wzmocnieniem ekipy z areny Legionowo będzie natomiast dotychczasowa rozgrywająca Budowlanych Łódź dwudziestotrzyletnia Emilia Kaiser. Kadrę Legionovii uzupełnią również juniorki z drużyny złotych medalistek Mistrzostw Polski.